Uczelnia ASBIRO. Stworzona przez przedsiębiorców dla przedsiębiorców.
Okej, dobra, nie ma co tracić czasu, bo tego rzeczywiście zrobiłem chyba za dużo. Słuchajcie, kondycja konkurencji. Wszyscy chcemy wiedzieć, co u sąsiada, nie? Potrzebujemy tych informacji, żeby po prostu zarobić lepsze pieniądze albo żeby ukraść im ich pomysł. Takie jest życie, nie obrażajcie się, ja tego nie wymyśliłem, po prostu świat właśnie taki jest. No chodź. Chodź. Jest. Przywitajmy go brawami. Drugi raz się spóźnił. Stary, jesteś już czegoś znany w totalnie obcym tłumie. Tak. I to są właśnie problemy, słuchajcie. Nowe problemy się pojawiają. Ja rzadko jestem wykładowcą na szczęście i popatrzcie, jak w sposób innowacyjny mogę powitać kogoś, kto się spóźni. On już więcej nie przyjdzie spóźniony, prawda? Bo zawsze go będziecie oklaskiwać, trochę wstyd. Pojawiają się nowi ludzie, nowe problemy. Musicie znajdywać szybkie rozwiązanie. Od tego jesteście przedsiębiorcami. Inni siedzą w domu i czekają, aż w końcu ściągną obostrzenia i będą mogli na majówkę pojechać. Nie pojadą, bo nasze pokolenie dało ciało, ale o tym było wcześniej. Nowe rozwiązywanie nowych problemów. Kiedy pojawiają się nowi ludzie, kiedy pojawiają się nowe firmy, albo traficie do innych zespołów, albo na inne targi zupełnym przypadkiem, okaże się, że są nowe możliwości. Mając w głowie rozwiązywanie nowych problemów, musicie myśleć innowacyjnie. A znajdzie się w grupie ktoś, kto prawdopodobnie zrobi z tego pieniądze albo pomoże wam zrobić z tego pieniądze. Czemu to jest takie istotne? Bo wszystko już wymyślono, teoretycznie, nie? Nie da się na razie jeszcze sklonować dinozaura i nie da się teleportować. No ale coś jeszcze jest do wymyślenia, sami tego nie zrobicie. Jak zobaczę i będzie miał pióra, bo moim zdaniem tyranozaur miał pióra. Moim zdaniem miał, jak to zrobią, to się okaże, ale jeszcze się nie zrobiło. A kim byłby właśnie Elon Musk, o którym mówi tutaj kolega, gdyby nie zespół? No bo słuchajcie, ja w JDG wizjonerem tylko, dobrze powiedziane. Możecie mieć JDG i robić świetny deal, możecie robić miliony. Mając jednoosobową działalność gospodarczą, nie ma tutaj absolutnie problemu. Ja w jednoosobowej działalności bujałem się przez 4 lata i za każdym razem jak kogoś zatrudniałem, to kogoś zwalniałem. Bo po prostu nie jestem w tym dobry. Ja jestem samodzielnym specjalistą. I doszedłem do takiego wniosku, że nie będę rozwijał akurat tej firmy ze stoiskami, bo każdy klient, który do mnie trafia, robię go osobiście sam, bo nie byłem zadowolony z tego, jak były wykonywane inne stoiska. Ale jak ja się mogę sprawdzić? Jak ja nie spróbuję? Jak to gniazdko zepsute mnie bardziej straszy, bo ja go nigdy nie rozkręciłem, tak? Musicie nauczać się zarządzać zespołem. Teraz szaleństwo, zarządzanie zespołem pracującym z domu zdalnie. Ja natrafiłem na to już kilka lat temu, dlatego z tymi ludźmi nie potrafiłem się porozumiewać. Pamiętacie te pierwsze podniecenia waszych znajomych albo was? Nie będę musiał stać w korku, mogę siedzieć w domu, hurra! Nieprawda, cholera, w domu się nie da pracować, dzieci krzyczą i tak dalej. A teraz wyobraźcie sobie, że tych wszystkich ludzi musicie zebrać i pójść na targi.
Musicie skoordynować, żeby Mirek się nie uchlał, bo jest świetnym specjalistą, ale Mirek po prostu jak widzi wódę, to bez urazy, panowie Mirkowie, bez urazy, ale chodzi o koordynację tego wszystkiego, żeby oni byli przygotowani, żeby byli przeszkoleni, żeby byli odpowiednio zaprezentowani, żeby byli dobrze ubrani. Wszyscy się ubrali w garnitur, jeden przed dresie. Jak twoja firma do cholery wygląda? Możesz to tylko zrobić i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz mógł nimi zarządzać na żywo, żeby się przygotować, żeby wszystko zaplanować. Więc targi was też nauczą, jak zarządzać zespołem, bo jak nim źle zarządzacie, to konkurencja zobaczy. Dlatego to jest broń obosieczna. Dlatego mówiłem wam od samego początku, że to nie ma być miłe i przyjemne, mimo tego, że obrazki mogą być śmieszne. Wszyscy będą na was patrzeć. Jesteście w małym środowisku i cały czas czepiamy się koszyków wiklinowych. Branża jest mała. Tych najpotężniejszych graczy jest dwóch albo trzech i oni będą was bacznie obserwować. Wasz zespół i jak nim zarządzacie. Jak będziecie odpowiednio przygotowani, to przyjdzie ktoś z tego zespołu i albo będzie chciał was kupić, albo będzie chciał z wami robić deal. Ja mam na przykład taką działalność, że ja nie ponoszę kosztów. Wystarczy mi komputer, mogę otworzyć go na Bahama i robię sobie robotę. Wielu z was pewnie też tak ma. Ale koszty się przydają w firmie. Kto ma, ten wie. Koszty się w firmie przydają, na przykład na reklamę i promocję, a chyba nie ma lepszego sposobu na to, żeby użyć ich właśnie na targach. Możecie wydać kupę kasy, zainwestować ją w stoisko i na tym stoisku spotkać tylko jednego gościa, który rozkręci wam tak firmę, że będziecie w przyszłości musieli robić dla całego zespołu wielkie stoisko, albo że będziecie musieli podwoić, poczworzyć swoją ekipę zadaniową, którą normalnie mieliście pochowaną po domach, albo kupić biurowiec. Chodzi o dobrze wybrane koszty. Nie sztuka jest kupić złoty telewizor, gry VR, żeby wasi znajomi mogli sobie spokojnie grać podczas kiedy wy będziecie pracowali. Chodzi o to, żeby koszty w firmie generowane były optymalnie. Targi dają wam możliwość wygenerowania kosztów w zamian za to, że będziecie się jeszcze promować. I to niekoniecznie musi to być w internecie, to może być hybrydowe rozwiązanie, ale promujecie się oficjalnie, pokazujecie się innym ludziom z branży i tak ma być. Wydaliście kasę, ale nie jak ten konkubent, który wziął sobie na raty, które zapłaci w marcu dopiero albo w kwietniu. Czajcie tych gości, co na święta kupili, oni zaraz albo już zaczęli spłacać raty. 4 miesiące mieli coś za darmo, nie? Za darmo telewizor. Wy robicie koszty, planujecie koszty, jesteście rozsądni i macie coś z tego. I ostatnia trzynastka, frajda. Uwielbiam się dobrze bawić. Nie piję alkoholu, więc nauczyłem się bez. Da się, ale słabo, nie polecam. Więc frajda. Frajda ze spotkania z ludźmi. Tak jak dzisiaj będziecie mieli na hali Gwardii przy okazji, tak? Dobrze mówię? Idźcie tam, proszę was. Już nic nie wolno, chociaż dlatego, żeby się zbuntować, żeby pokazać, że potraficie młodzi fajnie razem sobie pogadać. Frajda, przyjemność ze spotkania drugiej osoby, przyjemność z tego, żeby dobrze życzyć, żeby kogoś posłuchać, żeby z kimś się napić tego jednego małego piwa. Albo 4, albo 8 piw. Róbcie co chcecie, jesteście dorośli. Chodzi o to, że targi dają frajdę, dają spotkanie z ludźmi, o których macie coś do powiedzenia, bo na przykład pleciecie sobie razem te koszyki wiklinowe. Jak ty robisz taki splot, a ktoś robi inny splot, to wy możecie całą noc gadać o tym. Całą noc z jakimś obcym typem.
Na imprezie to jest frajda, potem mówisz, wow, ja chcę go bardziej poznać, interes przyjdzie potem. Ale chodzi o to, że macie z tego frajdę, przyjemność, której nie da się w internecie tak po prostu łapnąć.